Teraz będziecie jeść w stołówce i tylko za swoje własne pieniądze. Mam was dość, pasożyty! Krzyknęłam, blokując wszystkie karty. Bezrobotny mąż wpadł w panikę i zaczął wrzeszczeć. Co ty zrobiłaś? Ja i moja mama nie możemy sobie pozwolić na jedzenie w restauracji. To, co zrobiłam potem, naprawdę ich przeraziło. Magdalena Kowalska od lat żyła w stanie cichego napięcia, które zagnieździło się w niej głęboko jak drzazga, której nie dało się wyciągnąć ani zapomnieć. To nie był strach. To była czujność, nieustanna, męcząca, niewidoczna dla świata zewnętrznego. Własne mieszkanie, które kiedyś miało być bezpiecznym schronieniem, stało się przestrzenią, gdzie każdy ruch musiała kalkulować, każde słowo ważyć. Nie żeby groziło jej coś fizycznego, to był inny rodzaj przemocy. Codzienne pomniejszanie, ignorowanie, osaczanie. Paweł siedział jak zwykle w salonie, rozparty na kanapie, z telefonem w jednej ręce i pilotem w drugiej. Oczy wlepione w ekran, twarz pusta, jakby był nieobecny, a jednak jego obecność była przytłaczająca. Zawsze miał minę, jakby ktoś zabrał mu to, co mu się należało. Jakby życie było jedną wielką niesprawiedliwością, a on jej ofiarą. Krystyna, matka Pawła, poruszała się po mieszkaniu jak po własnym. Bez pytania przestawiała przedmioty, komentowała wszystko, od sposobu, w jaki Magdalena kroi warzywa, po to, jak się ubiera. Każdego dnia po cichu odbierała jej przestrzeń. I chociaż to Magdalena opłacała rachunki, robiła zakupy i dbała o wszystko, czuła się w tym domu gościem, albo raczej intruzem. Tamtego ranka coś się zmieniło. To nie był impuls, to był proces, kropla, która przelała czarę. Magdalena siedziała przy kuchennym stole z kubkiem w ręku, gdy otworzyła aplikację bankową. Zobaczyła historię transakcji i poczuła znajome ukłucie. Kilka kolejnych wydatków, eleganckie obiady w stołówce biurowej, kawa z mlekiem migdałowym, desery z górnej półki. Wszystko płacone jej kartą. Zamknęła aplikację, wstała i wyszła do salonu. Paweł nawet nie spojrzał. Macie w ogóle pojęcie, ile to wszystko kosztuje? Zapytała spokojnie, ale jej głos był jak napięta struna. Paweł wzruszył ramionami, nie odrywając wzroku od ekranu. To tylko jedzenie. To moje pieniądze, Paweł, każdy grosz. Krystyna parsknęła. Znowu przesadzasz, Magda. Zawsze robisz z igły widły. To zdanie nie było nowe. Padało od lat, ale tym razem wywołało w niej coś innego niż zwykle. Nie złość, nie bezsilność, klarowność, jakby po raz pierwszy naprawdę zobaczyła, co się dzieje, co akceptowała.
Ile w niej było zgody na brak szacunku. Sięgnęła po telefon. Parę ruchów palcem. Zablokowała dostęp do swoich kart. Spokojnie, bez słowa. Od teraz będziecie sobie kupować posiłki za własne pieniądze, powiedziała, chowając telefon do kieszeni. W pomieszczeniu zrobiło się cicho. Nawet telewizor nie był w stanie zagłuszyć tej zmiany. Paweł od razu się podniósł. Co ty zrobiłaś? To, co powinnam była zrobić już dawno. Krystyna spojrzała na nią z niepokojem. Ale to nie był gniew. To było coś gorszego. Lęk. I świadomość, że układ, który wydawał się wieczny, właśnie zaczął się chwiać. Nie możesz tak po prostu, zaczęła Krystyna, ale Magdalena jej przerwała. Mogę i zrobiłam. Skończyło się. Nie krzyczała, nie musiała. Jej głos był pewny, a słowa cięły powietrze jak nóż. Paweł patrzył na nią, jakby widział ją po raz pierwszy. Nie jako tło, nie jako wygodne źródło utrzymania, ale jako kogoś, kto właśnie przestał się bać. Tego dnia nie padło już więcej słów. Paweł wrócił na kanapę, ale nie potrafił się skupić na programie. Krystyna zamknęła się w sypialni, trzaskając drzwiami z przesadną siłą. Magdalena zaś usiadła znów przy stole i napisała listę rzeczy, które musiała przemyśleć. Nie było na niej zakupów, ani planów obiadowych. Były pytania, konkretne, prawdziwe. Jak długo jeszcze chcę żyć w tej dynamice? Zapisała. Dlaczego pozwoliłam im przejąć kontrolę nad moim domem? Czy jestem gotowa na zmianę, naprawdę gotowa? W nocy nie spała. Leżała w ciszy, słuchając oddechu Pawła, który w końcu zasnął. Miała wrażenie, że całe mieszkanie wstrzymuje oddech razem z nią. Przez chwilę miała ochotę wstać, spakować walizkę i po prostu odejść. Ale wiedziała, że nie chodzi o ucieczkę. Chodzi o odzyskanie przestrzeni. I to miało się zacząć od środka. Następnego dnia, tuż przed wyjściem do pracy, zatrzymała się w przedpokoju. Paweł siedział jak zawsze z telefonem. Krystyna parzyła kawę, ignorując ją demonstracyjnie. Magdalena spojrzała na nich oboje. Zamierzam dziś po pracy spotkać się z prawnikiem. Chcę porozmawiać o opcjach. Paweł zamarł. Krystyna odwróciła się gwałtownie. Jakie opcje? Co ty wygadujesz? Jej głos był wyższy niż zwykle, napięty. Magdalena nie odpowiedziała od razu. Założyła płaszcz, poprawiła torbę na ramieniu i spojrzała im w oczy. Opcje, które mają kobiety, kiedy kończy się cierpliwość. Zamknęła za sobą drzwi. Na schodach czuła, jak nogi drżą jej pod ciężarem tej decyzji. Ale był to inny rodzaj drżenia, nie ze strachu, lecz z siły, która powoli, ale nieodwracalnie budziła się w niej.
W drodze do pracy nie odbierała telefonów, ignorowała wiadomości. W głowie układała rozmowę z prawnikiem. Nie wiedziała jeszcze, jak dokładnie ma wyglądać jej przyszłość, ale wiedziała jedno. Zaczęła się droga, z której nie chciała zawrócić. To było jak otwarcie drzwi, które przez lata były zaryglowane od środka. A za tymi drzwiami tam już czekało coś nowego. Paweł chodził nerwowo tam i z powrotem, jakby próbował rozchodzić niepokój, który wreszcie w nim pękł. Ręce miał zaciśnięte w pięści, twarz napiętą. Nie możesz nas tak po prostu odciąć, to nie w porządku. Magdalena stała oparta o framugę drzwi, patrząc na niego spokojnie, z dystansem, którego wcześniej nie miała odwagi okazać. Dlaczego? Zapytała chłodno. Bo przyzwyczailiście się, że za wszystko płacę ja? Krystyna stała w kuchni z filiżanką w dłoni, którą ściskała tak mocno, że aż jej palce zbielały. Mówisz tak, jakbyśmy byli twoimi wrogami. Nie, odparła Magdalena, jej głos był spokojny, ale w środku czuła, jak narasta w niej coś ostrego i czujnego. To wy mówicie tak, jakby mnie tu w ogóle nie było, jakbym była tylko kontem bankowym z nogami. Paweł zatrzymał się nagle, jakby dostał w twarz. Przesadzasz, zawsze wszystko wyolbrzymiasz. Magdalena uśmiechnęła się gorzko. Może po prostu pierwszy raz mówisz to komuś, kto cię w końcu słyszy. W tej chwili nie chodziło już o pieniądze, nie chodziło nawet o władzę czy rolę w domu. Chodziło o coś, co było ukryte pod powierzchnią latami, o sposób, w jaki patrzyli na nią, mówili do niej, traktowali ją, jakby jej życie było zasobem do podziału, nie czymś, co miała prawo chronić. Krystyna wstała i bez słowa poszła do swojego pokoju, zamykając drzwi za sobą z wyraźnym trzaskiem. Paweł poszedł za nią chwilę później, również bez słowa, zostawiając w powietrzu coś ciężkiego, nienazwanego. Magdalena została sama w salonie. Ale to nie była samotność, która ją przerażała. Była jak świeże cięcie nożem. Bolało, ale dawało wreszcie przestrzeń na prawdę, na ciszę, która nie krzyczała, na obecność siebie w sobie. Po raz pierwszy od bardzo dawna ta cisza nie tłamsiła jej, odsłaniała, zamknęła oczy, usiadła przy stole i przez chwilę słuchała własnego oddechu, a potem wibracja telefonu. Spojrzała. Powiadomienie z banku. Nieudana próba odblokowania konta. Zmarszczyła brwi, zignorowała. Ale po chwili kolejne powiadomienie. Nowe logowanie z nierozpoznanego urządzenia.
W tym samym momencie coś w niej zamarło. Zerwała się z miejsca. Ruszyła szybkim krokiem do sypialni. Laptop, który zostawiła wcześniej w trybie uśpienia, był włączony. Ekran aktywny. Ktoś go przed chwilą otworzył. Podbiegła. Mysz była jeszcze przesunięta. Plik na pulpicie przyciągnął jej wzrok. Plan finansowy final. Zamarła. Jej imię w nazwie pliku. Zdrada, ukryta tuż pod powierzchnią domowych codzienności. Kliknęła. Dokument otworzył się niemal od razu. Nie był długi, ale każdy wers był precyzyjny. Dane logowania, numery kart, lokaty, zestawienia inwestycji, kody do kont oszczędnościowych. Wszystko podzielone, skategoryzowane, zorganizowane tak, jakby ktoś przez długi czas zbierał te informacje. Dzień po dniu, krok po kroku. I na samej górze wytłuszczona, wyśrodkowana linijka. Kiedy Magdalena straci kontrolę, wszystko będzie nasze. Jej dłonie zadrżały. Czuła, jak gardło zaciska się w supeł. Szum w uszach był jak dźwięk odległego alarmu. Przewinęła dokument na sam dół. Dwa imiona. Paweł i Krystyna. Z każdym kolejnym słowem jakby odpadały z niej złudzenia. Te uśmiechy, te codzienne drobnostki, pytania o zakupy, prośby o przelanie czegoś na kartę, zgubione hasła. Każde kochanie przypomnij mi, jak logować się do banku. Wszystko miało sens. W inny, zimny, strategiczny sposób. To nie był przypadek. To był plan. Siedziała tak długo z otwartym dokumentem. Nie płakała. Nie krzyczała, nie rzucała laptopem o ścianę. Jej ciało było ciche, ale w środku coś krzyczało, nie z bólu, z zawodu, z niedowierzania. To był jej dom, jej życie, jej zaufanie. Usłyszała kroki. Ktoś zbliżał się do sypialni. Paweł. Co robisz? Zapytał, wchodząc do pokoju. Głos miał spokojny, zbyt spokojny. Magdalena spojrzała na niego bez emocji. Ty mi powiedz, to twój plik, twój plan. Na moment zamarł, ale tylko na moment. To nie tak, jak myślisz. Nie? Przerwała mu. Więc jak? Że to wszystko przypadek? Że ten dokument napisał duch? Krystyna pojawiła się za jego plecami. Magda, posłuchaj. Nie, to wy teraz będziecie słuchać. Wstała. Głos jej nie drżał. Był chłodny, precyzyjny, tnący. To nie jest o pieniądzach, to o mnie. O tym, że przez lata pozwalałam wam żyć na moich plecach, że byliście gotowi mnie okraść, kiedy tylko zaczęłam się wycofywać, że całe to małżeństwo było dla was interesem.
Paweł próbował podejść. Zatrzymała go wzrokiem. Nie zbliżaj się, ani krok. Cisza. Wiesz, co jest najgorsze? Zapytała cicho. Że przez chwilę naprawdę wierzyłam, że to wszystko da się jeszcze naprawić, ale tego się nie naprawia, z tego się wychodzi. Zamknęła laptopa, wzięła go pod ramię. Przeszła obok nich bez słowa, a oni ustąpili jej z drogi. Nie ze strachu, z zaskoczenia. Nie spodziewali się, że się uniesie, że będzie spokojna, że nie będzie krzyczeć, płakać, błagać. W przedpokoju założyła buty, torbę, kurtkę. I wtedy przy drzwiach zatrzymała się i odwróciła. Ja nie jestem już waszą Magdą i nigdy więcej nie będę. Zamknęła drzwi za sobą. W windzie miała wrażenie, że oddycha pierwszy raz od miesięcy. Trzymała laptopa jak dowód zbrodni i była gotowa go pokazać, komu trzeba, prawnikowi, policji, sobie samej. W jej głowie nie było już pytań, były decyzje. Gdy tylko dotarła do ulicy, wyjęła telefon i wpisała numer. Dzień dobry, szukam prawnika. Potrzebuję pomocy. W sprawie rozwodu i zabezpieczenia majątku. Tak, dziś. Im szybciej, tym lepiej. I choć wszystko w niej było napięte, jeden impuls był wyraźny. Już nie wróci. Paweł i Krystyna wrócili późno. Drzwi otworzyły się powoli, jakby oboje bali się tego, co zastaną w środku. Ale Magdalena nie podniosła głowy. Siedziała przy stole, plecami wyprostowana, z otwartym laptopem przed sobą. Czekała. Nie było krzyków, nie było oskarżeń. Tylko jej głos. Cichy, zaskakująco spokojny. Usiądźcie. Ona już wiedziała. Oni też wiedzieli, że ona wie. Krystyna zawahała się przez chwilę, ale Paweł pociągnął ją za rękę i oboje usiedli naprzeciwko Magdaleny. Cisza była gęsta, ale to Magdalena ją przerwała. Chcecie mi wyjaśnić, co to jest? Przesunęła ekran laptopa w ich stronę, pokazując dokument z poprzedniego dnia. Nie musiała nic dodawać. Tytuł, treść, podpisy. Wszystko było wystarczająco jasne. Paweł zbladł, przełknął ślinę i odchylił się lekko na krześle. To... to nie jest to, co myślisz. Więc powiedz mi, co to jest, bez kłamstw. Krystyna spojrzała na Magdalenę z mieszaniną wstydu i zawziętości. Wciągnęła powietrze przez nos, jakby szykowała się na walkę. Ty zawsze miałaś wszystko. Chciałyśmy tylko zadbać o naszą przyszłość kosztem mojej. Magdalena nie krzyczała, ale te cztery słowa uderzyły w nich mocniej niż cokolwiek innego. Paweł przetarł twarz dłońmi. Ty nie wiesz, jak to jest zależeć od kogoś.
Codziennie czekać, aż coś ci zostanie dane albo zabrane, znam to bardzo dobrze, przerwała mu. Codziennie czekałam, aż zaczniecie mnie szanować. Krystyna skrzyżowała ręce na piersi, ale już nie mówiła nic. Jej spojrzenie było zimne, lecz niepewne. Po raz pierwszy wyglądała na kogoś, kto traci grunt pod nogami. To nie miało się tak skończyć, Magda. To miał być tylko plan B. Magdalena powoli zamknęła laptopa. Spojrzała najpierw na Pawła, potem na Krystynę. Nie chcieliście planu B. Chcieliście planu przejęcia. Głos Pawła stał się ostrzejszy. Ty też nie jesteś święta. Nigdy nie słuchałaś, nigdy nie dawałaś mi miejsca. Traktowałaś mnie jak darmozjada, bo nim jesteś, odpowiedziała bez zawahania. Cisza. Okrutna, długa, jakby cały świat przestał oddychać. Ale wiesz, co boli najbardziej? Powiedziała w końcu. Nie to, że chcieliście mnie okraść. Nie to, że to zaplanowaliście razem, za moimi plecami. Tylko to, że przez te wszystkie lata naprawdę myślałam, że wasza obecność coś znaczy, że jesteście rodziną. Krystyna odwróciła wzrok. Paweł zacisnął pięści. Zawsze chodziło ci tylko o władzę, o kontrolę. My nie mieliśmy nic, a ja nie miałam szacunku. Wstała od stołu. Tylko że różnica między nami jest taka, że ja nigdy nie planowałam was zniszczyć. Krystyna podniosła się nagle z impetem. I co teraz? Co zamierzasz zrobić? Wyrzucić nas? Oddać nas do sądu? Magdalena podeszła do okna, przez chwilę patrząc w pustkę. Jej głos, gdy w końcu się odezwała, był tak cichy, że niemal trzeba było się w niego wsłuchiwać. Nie muszę was wyrzucać. Sami odejdziecie, gdy zrozumiecie, że nie możecie mnie już kontrolować. Paweł zaśmiał się krótko, ale w jego śmiechu nie było pewności. Myślisz, że dasz sobie radę sama? Bez nikogo? Magdalena odwróciła się i spojrzała mu w oczy. Ja już sobie radzę. I to pierwszy raz od lat. Drzwi do mieszkania zamknęły się za nimi kilka minut później. Tym razem to oni wyszli, nie trzaskając, nie rzucając słów. Wyszli w ciszy, bo wiedzieli, że wszystko się zmieniło, że Magdalena, ta cicha, uległa, wiecznie dająca, już nie istnieje. Została kobieta, która zrozumiała swoją wartość i która nie miała zamiaru już nigdy pozwolić, by ktokolwiek ją z niej ogołocił.
Zegar w kuchni przesunął wskazówkę. Magdalena została sama, ale nie czuła się samotna. Czuła się wolna. Po raz pierwszy od bardzo dawna. Spojrzała na laptop, który nadal był otwarty, choć ekran już przygasł. Obok niego leżała kartka z notatkami ze spotkania z prawnikiem. Nazwiska, daty, terminy. Ale jedna rzecz ją niepokoiła. Mała nieścisłość w papierach, o której wspomniał adwokat. Jedno nazwisko, które nie powinno się tam pojawić. I w tym momencie wiedziała, że konflikt z Pawłem i Krystyną to był dopiero początek. Coś dużo większego czaiło się pod powierzchnią. Cisza między nimi była jak pęknięta tafla szkła, napięta, niebezpieczna, gotowa w każdej chwili przeciąć skórę. Paweł stał przy wejściu do salonu. Ramiona miał opuszczone, wzrok wbity gdzieś w podłogę. Krystyna trzymała w dłoni apaszkę, którą przez lata trzymała na półce w sypialni, jakby to była ostatnia nić łącząca ją z tym miejscem. Magdalena stała naprzeciwko nich, nieruchoma, ale cała w niej mówiła jedno – to koniec. Wyjdźcie. Jej głos nie był ani zimny, ani emocjonalny. Był jak wyrok, nie do odwołania, nie do podważenia. Paweł ruszył do przodu z twarzą pełną napięcia. Naprawdę chcesz tak to zostawić? Wyrzucić nas na bruk? Z dnia na dzień? Magdalena spojrzała na niego, jakby widziała przez niego. Nie zostawię was z niczym, zostawię was z prawdą. Zrobiła krok w ich stronę, ale nie po to, by się zbliżyć. Raczej po to, by zaznaczyć granicę, której nie wolno im już było przekroczyć. Krystyna zerknęła na wnętrze mieszkania. Oczy przesuwały się po ścianach, po krzesłach, po półkach z książkami. Jej twarz przybrała wyraz pustki, ale nie był to smutek. To było coś innego. Jakby właśnie uświadomiła sobie, że wszystko, czym przez lata manipulowała, wymyka się jej z rąk. Zawsze uważałam cię za słabą, powiedziała cicho. Magdalena nie odpowiedziała od razu. Podeszła do stołu, podniosła klucz od drzwi wejściowych i położyła go na blacie. Potem spojrzała Krystynie w oczy. To był twój błąd. Pakowanie trwało niecałą godzinę. Zabrali niewiele, dwie walizki, stary zegarek Pawła, który nigdzie nie działał, ale miał dla niego wartość sentymentalną. Kilka ubrań, dokumenty i ciszę. Całą drogę do drzwi nie odezwali się już ani słowem. Magdalena patrzyła, jak idą korytarzem. Ich kroki nie odbijały się echem. Nie musiały. Zamknęła drzwi, zasunęła rygiel, odwróciła się i rozejrzała po mieszkaniu. Te same meble, te same ściany, ale to już nie było to samo miejsce.
Coś się przesunęło, coś wróciło na swoje miejsce. Ona usiadła przy stole, położyła dłonie na drewnianym blacie. Czuła ciężar, który przez lata nosiła na plecach, jakby powoli zsuwał się z ramion. To nie była ulga, to była przemiana. Nie płakała, nie musiała. Płakała już wystarczająco przez te wszystkie dni, noce, milczenia i upokorzenia. Teraz nadeszła chwila, gdy nie było miejsca na łzy, tylko na decyzję. Spojrzała na dokumenty prawnika. Kartki, które jeszcze wczoraj ją przerażały, teraz były jak mapa wyjścia z labiryntu. Tam, gdzie kiedyś była tylko ściana, teraz pojawiły się drzwi. Otwarte. Zaczęła pisać. Nie wiadomość, nie wyjaśnienie. Coś dla siebie. Zdanie, które przyszło jej do głowy bez ostrzeżenia, a które wiedziała, że zapamięta do końca życia. Nie straciłam rodziny. Odzyskałam siebie. Czytała to zdanie raz za razem, jakby testowała jego prawdziwość. I z każdym powtórzeniem czuła, że to nie tylko prawda. To było jej nowe imię, jej nowa tożsamość. Magdalena nie była już kobietą, którą można było złamać w półsłówkach i niedopowiedzeniach. Nie była już tłem, wygodnym milczeniem, schowaną siłą. Teraz była decyzją, granicą, ostatecznym słowem. I to, co próbowano jej odebrać, wolność, godność, głos, odzyskała. Kawałek po kawałku, w ciszy, która już jej nie bolała. Na kuchennym zegarze minęła północ. Nowy dzień. Ale dla niej to było coś więcej. Nowe życie. Bez Pawła, bez Krystyny, bez lęku. Wstała. Przeszła do sypialni. Spojrzała na łóżko, które wcześniej dzieliła z mężczyzną, który okazał się obcy. Teraz była tylko ona. I to nie była samotność. To była przestrzeń. Zamknęła laptop, zgasiła światło. I po raz pierwszy od lat zasnęła z przekonaniem, że nic, co się wydarzyło, jej nie złamało. Wręcz przeciwnie, to wszystko ją zbudowało.